In a discussion with Roman Catholic apologists Gary Michuta, William Albrecht, and Doctor David Saras, recent convert to Roman Catholicism Cameron Bertuzzi from Capturing Christianity asked them point blank, is there no one talking about Jerome widening his canon late in life?
W dyskusji z rzymskokatolickimi apologetami Garym Michudą, Williamem Albrechtem i doktorem Davidem Sarasem, niedawny konwertyta na rzymski katolicyzm Cameron Bertuzzi z Capturing Christianity zapytał ich wprost, czy nie ma nikogo mówiącego o Hieronimie poszerzającym jego kanon w późniejszej części jego życia.
The context is they are responding to a video presented by Doctor Gavin Ortlund from Truth Unites, who was addressing the fact that this contemporary belief that the deuterocanonical books found in the Roman Catholic Bibles were accepted by Jerome as canonical scripture later in his life, but it is not written about by Christians throughout the church age, including up through the Reformation and even beyond.
Kontekstem jest to, że oni odpowiadają na film, w którym prezentuje doktor Gavin Ortlund z Truth Unites, który adresuje fakt tego, że to współczesne wierzenie, że deuterokanoniczne księgi znajdujące się w rzymskokatolickich Bibliach zostały przyjęte przez Hieronima jako kanoniczne pismo w późniejszej części jego życia. Ale nie jest o tym pisane przez chrześcijan w ciągu historii Kościoła, wliczając to reformację, a nawet później.
Notice immediately after Cameron asked them this question, there's nothing but dead air for several seconds, followed by Gary finally breaking the silence, conceding that it is, quote, generally thought that Jerome does not change his mind, end quote, despite Gary admitting they, meaning Gary, William, and David, are, quote, arguing to the contrary.
Zauważcie, że natychmiast po tym, jak Cameron zadaje im to pytanie, nie ma nic poza martwą ciszą przez kilkanaście sekund. Po czym Gary w końcu łamie ciszę, przyznając, że cytat, ogólnie przyjmuje się, że Hieronim nie zmienił swojego zdania. Koniec cytatu. Pomimo przyznania tego, oni, czyli Gary, William i David, są, cytat, twierdzą do tego przeciwnie. Nikt nie mówi o nim poszerzającym swój pogląd kanonu w późniejszej części jego życia ani niczego takiego.
Nobody is talking about him widening his view of the canon late in life or something like that. But even the
Czy to jest prawda?
Is that is that true? Does no one talk about him widening his canon?
Czy nikt nie mówi o tym, że on poszerzył ten kanon?
Well, um, yeah, I mean, it generally it's thought that Jerome doesn't change his mind, um, but uh, actually we argue to the contrary.
Cóż, tak, ogólnie przyjmuje się, że Hieronim nie zmienił swojego poglądu. Ale my twierdzimy przeciwnie.
So I, I think probably in scholarly circles, I don't know.
Więc myślę, że na poziomie kręgów uczonych, nie wiem, po
Yep.
After Gary's uncertainty if there is anyone throughout church history who claimed Jerome changed his mind after reading his later writings on the canon, Doctor Saras jumps and mentions one scholar named A E Breen.
niepewności Gary'ego, czy jest ktokolwiek w ciągu całej historii Kościoła, kto twierdził, że Hieronim zmienił swoje zdanie, wskakuje doktor Saras i wspomina jednego uczonego o imieniu A A Breen.
Certainly one, A E Breen, he did believe that, that, uh, Jerome cited.
Z pewnością jeden, A A Breen. On wierzył, że Hieronim... Kto to był?
Uh, uh, A E Breen is a scholar.
A A Breen to uczony. On napisał, jak wierzę, Generalne wprowadzenie do Starego Testamentu.
He wrote, uh, it's called The General Introduction to the Old Testament, I believe. It, this will be cited in my slides.
To jest cytowane w moich slajdach.
And he says that in, from one of the later quotes from Jerome that where he cites, uh, Sirach as divine scripture, Breen actually argues that Jerome, he believes that Sirach, Sirach is in fact inspired scripture.
I on mówi, że jedno z późniejszych cytatów od Hieronima, gdzie cytuje Syracha jako boskie pismo, Breen twierdzi, że Hieronim wierzy, że Syrach jest natchnionym pismem. W sekcji komentarzy pod filmem Camerona doktor Saras wspomina także drugiego uczonego o imieniu Skene, który także wierzył, że Hieronim zmienił swoje zdanie.
In the comment section below Cameron's video, Doctor Saras also mentions a second scholar named Skene, who also believed Jerome changed his mind. But what Doctor Saras doesn't mention, either in his response in the video, nor in the comment section, is that Breen is writing in the twentieth century, while Skene is writing in the twenty-first century, which is rather late scholarship, which neither Doctor Saras nor his Roman Catholic contemporaries would allow for if this sort of scholarship was presented by Protestants to support Jerome not changing his mind, since it is over a millennia and a half after the time of Jerome.
Ale to, czego doktor Saras nie wspomina, ani w swojej odpowiedzi w tym filmie, ani w sekcji komentarzy, jest tym, że Breen pisze w dwudziestym wieku, podczas gdy Skene pisze w dwudziestym pierwszym wieku, co jest bardzo późną uczonością, której ani doktor Saras, ani jego rzymskokatolicy rówieśnicy nie przyzwoliliby, gdyby taki rodzaj uczoności był prezentowany przez protestantów na poparcie tego, że Hieronim nie zmienił swojego zdania, gdyż jest to ponad półtorej milenium po czasach Hieronima.
Plus, the context of Doctor Ortlund's comment and Cameron's question wasn't merely limited to modern-day scholars, but the fact that those from the time of Jerome all the way up to the Reformation and even beyond, who read the same later writings of Jerome that Breen and Sheehan did centuries later, but not come to the same conclusion that Jerome changed his mind on the Deuterocanon, despite reading these same later writings of Jerome.
Ponadto kontekst komentarza doktora Ortlunda i pytania Camerona, ono nie ograniczało się jedynie do współczesnych uczonych, ale faktu tego, że ci z czasów Hieronima, aż do czasów Reformacji, a nawet dalej, którzy czytali te same późne pisma Hieronima, które czytał Breen i Sheen, wieki później. Oni nie doszli do tego samego wniosku, aby Hieronim zmienił swoje zdanie o deuterokanonie, mimo czytania tych samych późnych pism Hieronima.
So how did so many people throughout over fifteen hundred years of church history reading and commenting on Jerome's later writings on the canon not comment that Jerome changed his mind on the Deuterocanon until the twentieth century?
Więc jak to możliwe, że tak wielu ludzi przez ponad tysiąc pięćset lat historii Kościoła, czytający i komentujący późne pisma Hieronima odnośnie kanonu, nigdy nie skomentowało, że Hieronim zmienił swoje zdanie o deuterokanonie aż do dwudziestego wieku?
How did they all miss this and nobody mention this?
Jak oni wszyscy to mogli pominąć? I jak to możliwe, że nikt tego nie wspomina?
Unless Jerome didn't change his mind and continued to reject the Deuterocanon his entire life, but rather these modern-day scholars and Roman Catholic apologists are misunderstanding what Jerome wrote, since they are fallible and capable of error, which would explain their contemporary and minority of view of Jerome on the canon.
Chyba że Hieronim nie zmienił swojego zdania i trwale odrzucał deuterokanon jego całe życie. Ale to ci współcześni uczeni i rzymskokatolicy apologeci błędnie rozumieją to, co napisał Hieronim, skoro są omylni i skłonni do błędu, co wyjaśnia ich współczesny pogląd mniejszościowy odnośnie Hieronima o kanonie.
It would also explain the dead air experienced after Cameron's question.
To wyjaśnia także to doświadczenie martwej ciszy, która pada po pytaniu Camerona. Nikt nie mówi o nim poszerzającym swój pogląd kanonu, później w jego życiu, ani czegoś takiego.
Nobody is talking about him widening his view of the canon late in life or something like that. But even the
Czy to jest prawda?
Is that is that true? Does no one talk about him widening his canon?
Czy nie ma nikogo mówiącym o nim poszerzającym swój kanon?